Dzień dobry, ja dzisiaj tak z dołu. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić ekstrakt z wanilii. Tu mam dwie laski wanilii, ja mam takie tanie się w żonach, takie cieniutkie. Tu mam alkohol, to jest tu amaretto. Możecie wziąć inny wódka, whisky, rum, ale no lepszy taki alkohol z cukry już, na przykład whisky albo rum. I tu mam małą flaszeczka, piersiówka. To jest 100 ml. Ja jeszcze tu zrobię. Jak macie inną flaszkę fajną, to się też możecie wziąć. Reguła jest taka, że na jedna laska wanilii przyjdzie 50 ml alkoholu. I co musimy zrobić? Teraz musimy tu przeciąć. Aha, mi to całe nie wlezie do flaski, to będę musiała tak przepołowić, ale to nie szkodzi. Tu musimy nadciąć. Czekajcie. Tu musimy nadciąć, nie przeciąć, tylko nadciąć. Tu się teraz przetnam. Nie wiem, czy to widać. Nie. Okay. Jak macie większą flaskę, że ta cała laska wódka wejdzie wzdłuż, to możecie całą wziąć, ale lepsze je tak napołowione. Albo się tak możecie zrobić, wrazić. Ja się to przetnam. Ok. Teraz dach te, no teraz ta wanilia tu dałach. Teraz tu wleję te całe amaretto. Moja esencja waniliowa zrobiona, widzicie, tak szybko to idzie. Problem jest taki, że tego nie możecie teraz użyć, musi to leżeć minimum 4 tygodnie w ciemnym i zimnym miejscu, no chłodnym miejscu. Parę razy w tygodniu <clears throat> musi być potrząśnięte, żeby się te wszystkie, ten mus, ten miąższ się fajnie wylot. Jak na przykład połowa zużyjecie, to możecie zawsze alkoholu wlać, albo potem jeszcze jakoś tam, zawsze możecie jakąś tam laskę wanilii nową wciepnąć. Ważne, żeby te laski były przykryte tym alkoholem. Ja się tu trochę potrzęsna. Szyk, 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 szyk. Ok, jak się podobało, jak się filmik podobał, to lajkujcie. Aha, możecie na przykład takie coś zrobić dla kogoś na prezent, jak ktoś lubi piec. Na przykład na urodziny, albo tak jak idziecie na bezuch do koleżanki, albo na święta Te drugie Boże Narodzenie. Jak się podobało, lajkujcie, suba zostawcie, kto nie zostawił, polubcie mnie na Facebooku Kasia w Małej Kuchni. I do następnego razu. Cześć!